Dobra, może pójdziemy dalej, okej. Leży! Bo bym się mega wkurzył w sumie. Jest! Wygraliśmy, a siemano! Z tej strony FranQ i w dzisiejszym odcineczku zaprezentuję wam ogólnie nową, kolejną grę na moim kanale, a mianowicie, jak wiecie, no jest taka gra, która też się wybiła tym razem jak Fall Guys. Jest to oczywiście gra, która nazywa się Among Us. No i po prostu w tym odcinku sobie zagramy pierwszą giereczkę po prostu w grze Among Us. No bo jak wiecie, nagry nagrywam już dużo nowych gier, więc takie Among Us też ogólnie będzie, no yy, ja ogólnie, yy, ogólnie dzisiaj odcinek się pojawił właśnie z tej gry, dlatego, no bo wszyscy pisaliście: FranQ, nagraj te Among Usy, wszystko, żebyś, żeby, żeby było to Among Us, naprawdę mega dużo osób chciało, żebym nagrał Among Us, szczególnie na społeczności zadecydować się, żeby był Among Us, więc naprawdę widzowie, w końcu będzie Among Us na moim kanale, to będzie pierwszy odcinek z tej, z tej, z tej po prostu serii. Yy, więc oglądajcie filmik oczywiście do samego końca, a jak nie subskrybujecie mojego kanału, to żeby zasubskrybujcie, tutaj macie przycisk, który chciałam, żebyś z tego kliknął i zamienił go na szary, dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów tam na dole, po prostu gdybyś go tam kliknął, byłoby mi naprawdę niezmiernie miło. Oczywiście ci subskrybują mój kanał, dziękuję wam naprawdę mega za to, a jak jeszcze nie stawiasz takiej łapki, to trzeba będzie zostaw lajka tutaj, taką łapkę, trzydzieści łapek i będzie kolejny odcinek z, z Among Us na moim kanale. Przepraszam też was za to, że nie było odcinka wczoraj, bo nie miałem po prostu czasu, ale dzisiaj jest odcinek, mam dużo czasu, więc do tego pojawi się ten filmik. Yy, więc yy, chyba już nie będę was zanudzał. Lecimy z filmikiem. A więc no dobra widzowie, a my już właśnie oto nie przedłużając oto lecimy, ale dobra, zobaczcie, że teraz jestem właśnie oto ogólnie tym mordercą i ogólnie jest teraz naprawdę fajnie, że akurat teraz jestem imposterem, a więc dobra, yy, będziemy tu próbowali kogoś tutaj zabić i może wygrać tą grę. Dobra, tutaj jest ktoś w ogóle? Kiedy mam możliwość zabijania? Chyba już mam możliwość zabijania, więc potrzebuję takiejś ofiary, żeby ją taktycznie załatwić. To jest Roach. Tutaj nie ma nic, dobra. Może pójdziemy dalej, okej. Leży. Dobra, zabiliśmy tego ziomeczka. Może ktoś się jakoś nie spodziewa, że to jestem ja. Ja sobie tylko ten atak naładuję i będziemy mogli zabijać jeszcze więcej osób. Już jedna osoba została ogólnie zabita. Yy, a więc jest, jest naprawdę, jest naprawdę spoko. Nie jest tak źle, jak się spodziewałem. Yy, dobra. Trzy, dwa, jeden, okej. O kurczę. Teraz, żeby na mnie tylko nie zagłosowali, no. Zabiliśmy jedną ofiarę. A nie, już dwie osoby zginęły, żeby tylko nie na mnie zagłosowali, naprawdę, bo byłoby w sumie mega smutne, gdyby na mnie zagłosowali. Gdybym został zgłoszony, gdybym został zgłoszony.
Ja głosuję na tego, tak na, tak żeby, wiecie, żeby pomyśleli, żeby na niego zagłosować, jeśli nie na mnie. Ale oby nie na mnie zagłosowali. Oby na mnie nie zagłosowali, proszę. Proszę was, proszę was, żeby na, żeby, żeby na mnie nie trafili, bo wtedy gdyby zagłosowali na innych, to byłoby mega spoko, naprawdę. Mm, kurczę, end zaraz będzie. Ale w sumie nie, bo chyba wszystkich, na wszystkich tutaj w sumie są, w sumie sobie zagłosowali, więc może się nikt nie spodziewa, że ja jestem murderem. I, znaczy, może, yy, imposterem, sorry, przepraszam, bo mi się myli mega murder mystery z tą grą. Ale dobra, no wiecie, no to imposterem powiedzmy. Yy, więc żeby tylko się tu nikt nie skapnął. Kurczę, no to czterdzieści pięć sekund trzeba chwilę odczekać. No ale wiecie, no nie będę robił tu cięć za bardzo, bo nie, chcę, nie chciałbym tego robić. Mm, nagrywa się wszystko tak z ciekawości? Ta, nagrywa się, dobra. No spróbujemy zdziałać coś, no może na, no może na stówę. Mm, to my może, jakimś cudem. Żeby na nas nie trafili, dobra. Z dwadzieścia pięć sekund już jest start. Mm, więc trzeba chwilkę poczekać. Może na mnie nie trafią, błagam o to. Mm, dobra. trzynaście, dwanaście. Jeszcze tylko dziesięć sekund, proszę, żebym, żebym, żebym nie zlamił tego. Dobra. Już dwie osoby zostały zabite. Four, three. Dobra, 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 dobra. Co? Serio? Zagłosowali na mnie, no. Kurczę. No kurczę, zagłosowali na mnie. Jakim cudem widzieli, no. No trudno, trudno, no. Defeat, niestety, no niestety defeat. No trudno, nie wiem jakim cudem oni się skapnęli, że to ja, ale dobra, no. Musimy się to już odrodzić. Prawie by na tamtego zagłosowali. W sumie mogą na tamtego zagłosować, gdybym na tamtego zagłosował, byłoby wtedy trzy osoby. Ale się to zamiłem. Dobra. Yy, niech się tutaj ta gra wczyta potem. I chyba możemy dalej tutaj lecieć. Yy, czekajcie widzowie, za chwilkę się widzimy, bo tu coś jest nie tak. A więc dobra widzowie, a my już właśnie o tym przed oto lecimy, były jakieś tu kolejne lagi, niestety musiałem wyjść z gry. Ale dobra, lecimy tutaj dalej. Yy, Okej, pójdziemy może najpierw gdzieś tutaj. Tu jest jakiś też Daniel, a więc spoko. Musimy tutaj naprawdę czegoś tu poszukać. Pójdziemy może tutaj. Mm. Mm, dobra, pójdziemy tutaj. Zobaczymy, czy tutaj będzie ciekawego. Tu jest jakiś Chica. Tutaj jakieś są przedmioty. Okej. Głosujemy. Co tutaj teraz można by było tutaj zrobić? Discord? Okej, oni tutaj już nie są, widać. Ja bym w sumie na Wicie, Wicie zagłosował, chociaż nie wiem, w sumie na kogo inni zagłosują. Dobra, Danonek dajemy.
No i znowu te sekundy, znowu będziemy musieli czekać, a więc za chwilkę się znowu będziemy musieli widzieć.
A więc dobra.
Dobra, już tu musieliśmy chwilę czekać. No i niestety tutaj nikt, yy, wszyscy byli tu porówno, więc niestety tutaj się wszystko skipowało, ale dobra, no lecimy dalej tutaj. Zobaczymy, kto tutaj nim jest, naprawdę, no. Jestem w sumie tutaj ciekawy. Musimy tutaj jakoś uciekać tu, zobaczyć, kto tu nim jest. Żeby, na razie nas tutaj nikt nie zabił, a więc jest w sumie spoko, bo nie chciałbym, żeby ten, żeby tutaj nas ktoś naprawdę zabił w tej gierce. Among Us? Nazwa nie. Dobra, tutaj oni nie. Fix the light. O nie, już jest tutaj troszeczkę... O nie! Co się stało? Coś tu się stało? Coś jest jednak z reaktorem. Idziemy tutaj szybko. Bo zaraz nam się tutaj naprawdę coś może stać. Hmm. Pójdziemy szybko tutaj. Jest tutaj coś nie tak. Przez to możemy zginąć. Us? Musi to być chyba wszystko zielone. Dobra, udało się. Udało się tutaj wszystko ogarnąć. O kurczę, o kurczę, o kurczę. Oni to naprawdę mogą gdzieś tutaj być. Hmm. Dobra, pójdziemy gdzieś tutaj może. Tutaj też jest jakaś Maria. Dobra. Co tutaj jest? Hmm. Musimy tutaj gdzieś pójść. W ogóle ciekawe, kto tutaj nim jest, naprawdę, bo ja się jest w tym odcinku, że jeszcze nikt nas serio nie zabił, naprawdę. Że to się naprawdę w głowie kompletnie nie mieści, że nas nikt tutaj naprawdę nie zabił. Więc to jest w sumie śmieszne. Yy, dobra. Żeby teraz nie było dużo tych sekund. Dobra. O nie, już trzech, zgi- czterech już zginęło. No słabo, słabo. Dobra. Lecimy. Nazwa. Wiktory! Wygraliśmy! Jest! Udało się wygrać. Dobra. Lecimy dalej tutaj. Wygraliśmy znowu. A więc spoko. Eee, może to jeszcze reklamy. Jej, odradzamy się może tutaj. Zobaczymy, kim będziemy teraz. No w sumie byłoby mega spoko, żebyśmy teraz byli tym imposterem. No chciałbym mega być imposterem, ale raczej tak nie będzie. No, no cóż, może będziemy, no. Mega chciałbym być imposterem. Dobra, dziesięć na, osób na dziesięć już tutaj. Widzę. Niech startują oni już tutaj, bo chcę w końcu tutaj już zaczynać rozgrywkę. A mega chciałbym być imposterem. Starting.
Proszę. Imposter. Błagam, nie chciałem być imposterem. No nie, jednak nie będę imposterem. No. Jednak nie będę imposterem, niestety. W sumie to jest smutne. Niestety nie będę imposterem. Ale dobra, no niestety, no tutaj musimy to wszystko patrzeć tutaj jakoś. Okej. Dobra, pójdziemy dalej tutaj. Wicie tutaj jest jakaś. Zobaczymy, kto tu będzie tym murderem. Znaczy, może imposterem, naprawdę. Zobaczymy tutaj. Czy w ogóle tutaj ktoś po prostu będzie. Na początku byliśmy imposterem. O nie, coś z reaktorami. Lecimy szybko tutaj naprawić to. Dobra, na chwilkę tutaj przerwało film, bo wiecie, czasami tak jest, że mam mało miejsca na dysku, po prostu nie mogłem tu nic zrobić, więc przepraszam was za to, ale dobra, my tutaj zagłosujemy sobie na tego ziomeczka. Yy, wszystko tutaj się nagrywa już? Tak, wszystko się nagrywa, tak z ciekawości. Yy, bo coś nam się mega zacięło, ale dobra, na szczęście nie przejmujcie się. Czy to jest chyba kwestia tego, że mam mało miejsca na tym dysku? A, wszystko się skipowało. Wszystko się tutaj jakoś zeskipowało niestety, więc wiecie, o co chodzi. Tutaj. Ale dobra. Pójdziemy gdzieś tutaj. Jest tutaj w ogóle coś? Nie, tutaj nic nie ma. Tutaj niestety nic nie ma. Mm. O nie, coś znowu jest nie tak z reaktorami. Idziemy szybko. Teraz jeszcze nam nie przerwie filmu. Idziemy dalej tutaj. Ja, ja pójdę tutaj. Uff, okej, udało się naprawić. Musimy to wszystko ułożyć. O kurczę, ile ich tam było? Ile ich tam było? Halo? Ile ich tutaj tam było? Ile ich tutaj naprawdę nam tam było? Dobra. To też kafeteria, pójdziemy dalej, no. Musimy dowiedzieć się, kto tutaj nim jest. Syn Tiaka X D. Co to za niki są śmieszne w tej gierce, ale dobra. My idziemy tutaj. Mm. No nie ma tutaj nic. Dobra. Kto to może być? Dajmy na Shadow. Bo na Max Baję dajemy. W sumie Max Baja jest podejrzana, naprawdę.
Zagłosujemy. Dobra, no kurczę, znowu są te sekundy, będziemy musieli znowu cięcie robić, niestety, a więc za chwilkę się widzimy. Dobra, widzowie, niestety musiałem tutaj przerwać grę, bo jadłem po prostu obiad, więc niestety przepraszam was, ale dobra. Lecimy dalej tutaj. I może zobaczymy, może teraz tutaj coś zdziałamy w tej giereczce. Nie wiem, czy to już będzie ostatnia, ostatnia rundka w tej giereczce. Znaczy, to jest taki, no, taki luzaczkowy odcinek, nie jest jakiś taki super, bo to po prostu pierwszy odcinek z tej gry na moim kanale po prostu będzie. Okej, pójdziemy tutaj. Jest jakiś link, spoko. Idziemy teraz tutaj. Yy, dobra. Storage tutaj jest też. I kill you. Jaki typ. Najgorsze, że tu się kampi. No ale musimy to zobaczyć, może jeszcze tą grę wygramy tutaj jakoś. Może tutaj jakoś to zrobimy. Okej, pójdziemy tutaj. Dobra. Kto to jest? O, Nevo już tu zginął. W ogóle my w tym odcinku nie giniemy, nie giniemy. To jest nawet śmieszne. Bo nikt nas nie atakuje. Dobra. No i znowu te sekundy. Kurczę, te sekundy są takie denerwujące, że trzeba czekać tyle sekund na to, żeby po prostu... Wiecie, o co chodzi. No. Ale dobra, lecimy tutaj szybko, niech to się tu wczyta. Te pięćdziesiąt pięć sekund. Mm, dobra. Niech to się to nam wczyta. No i zobaczymy, no może tutaj naprawdę coś tutaj zrobimy. Ale dobra. Okej, dobra, cztery sekundy. Co? Czemu na mnie głosują? Czemu aż na mnie dwie osoby zagłosowały, jak to i tak nie ja? Śmieszne. Ale i tak na szczęście tutaj wszystko się zeskipowało. Więc spoko. Pójdziemy może tutaj. Dobra. Paddy to też jest jakiś ziomeczek. Dobra. Zobaczymy tutaj. Okej. Dobra, idziemy tutaj. Tu jest jakiś I M N F, to jest jakiś Statorius. Ej, to coś jest. Użyjmy tego. Okej.
O nie, coś jest nie tak tutaj z tym reaktorem. To kogoś tutaj strzałka prowadzi nas. A więc pójdziemy, może za nią zobaczymy. Może zróbmy to, zobaczymy, co się tu naprawdę stanie. Okej. Dobra. Zobaczymy, kto tutaj nim jest. No na pewno to jest w sumie pytanie w ogóle, kto tutaj jest tym im imposterem w tej gierce. W ogóle. O nie! Resztki czyjeś. O kurde, tutaj był jakiś typ. Tutaj był jakiś typ. Tutaj jest jakiś ziomeczek. No stówę to jest jakiś typ. I kill you chyba nim nie jest, z tego co mi się zdaje. Ale tu jeszcze jedna osoba została zabita, więc trzeba naprawdę tutaj uważać. Pójdziemy tutaj. Mm. Dobra. Tutaj ktoś jest? Tutaj nie, tutaj nikogo nie ma. A tutaj weźmy tutaj coś. Reported dajemy tutaj. Who is imposter boy? Ile już tutaj zostało zabitych? Dobra. Dajemy I am Nef w sumie. I am Nef. I kill już nawet skinął. I am Nef. Zobaczymy tutaj, na kogo tutaj zagłosuję. To jest Janeczek. <laughs> Muszę nawet skry tutaj. I Nef. No zobaczymy, kto tutaj będzie tym imposterem. Oby tylko na mnie nie zagłosowali, bo bym się mega wkurzył w sumie. Jest! Wygraliśmy, a więc dobra, widzowie, też były na test tego odcinka, no taka luźna giereczka, wiecie, taki początek tej, tej gry na moim kanale. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, dać łapkę w górę, trzydzieści łapek i tutaj kolejny film. No i subskrybujcie ten kanał też, żeby nie przegapić kolejnych filmików. A ja się z wami żegnał, a więc cześć!